Michał Mikołajczak, zwany Siwym. Rzadko kto wie, jak on ma na imię, bo dla wszystkich jest po prostu Siwy. Siwy jest słynnym zadymiarzem w środowisku driftowym. A za nim podąża Przemek Janczak, były mistrz Polski w drifcie, aktualny wręcz w tej chwili, jeszcze w tym roku. Dwukrotny, czy nawet trzykrotny. BMW Z3 silnikiem M-Power. Zaraz już zupełnie nic nie będę widział, ale to jest właśnie kwintesencja prezentacji w stylu węgierskim. Zawodnicy dają czadu do oporu. Wielkie brawa! Przemek Janczak! Żółte BMW Z3. Michał Mikołajczak siwy, pomarańczowe, wściekłe BMW 30. Szymon Budzyński, doświadczony zawodnik, potężny motor V8 z kompresorem. Wojtek Łupkowski w tej chwili objeżdża kamerzystę. Jest to słynny ogień. BMW E36 z silnikiem V8. Następny zawodnik rozgrzewający swoje opony, palący je specjalnie dla Was, dla swojej publiczności, to Kornel Prus w tym błękitnym Nissanie S14A, w którym słychać gwiżdżącą potężną turbinę Garretta. Następny samochód to zawodnik teamu Food Drift Team, Piotr Endler i razem z nim również z tego teamu Grzesiu Chybki. Tu mamy Kamila Kępę z numerem 70.